Witam. W dzisiejszym poradniku zaprezentuję, jak zrobić Four Tones Bands, czyli najlepsze bandy do trenowania, jakie możemy zdobyć za darmo. Quest ten znajduje się na pierwszym piętrze, w prawo od Temple w domku z expami. Level, na jakim polecałbym wykonać tego questa, jest to 100 tysięczny, lecz musimy posiadać Godseta. Quest ten nie jest jakiś super trudny, ale jest bardzo długi. Moby, jakie spotkamy w pierwszym etapie questa, jest to Roko oraz Shiny. Przeważnie Shiny. Jeden Roko pojawia się na jakieś 5-10 klatek.
出会えて嬉しいぜ。すげえやつに教えてくれるかい。俺の強さをパワー全開、限界突破、こっから先は神もただポカンさ。ガッガッガッガッガチだぜ。グングングングングンを抜き、ジャンジャンビャンビャン究極のバトル。ままままマジかよ。てんてんてんてん手持ちもジャンジャンビャンビャン火柱に溶ける。意味はないさ、戦うだけさ。やがて
Pod koniec questa znajdują się tepeki. Musimy wybrać ten, który jest na samej górze drugi, patrząc od lewej strony. Po tym, gdy wyjdziemy w TPK, od razu zaatakują nas dwa Fury Roko oraz kilka normalnych Roko. Żeby dokończyć questa, musimy zabić jednego Fury Roko. Wtedy pojawia się teleport. Możemy bezpiecznie w niego wejść, gdyż tam nie ma żadnego moba. Udajemy się na górę, gdzie znajduje się skrzynka z itemem oraz teleport do Temple.
のガッガッガッガッガチだぜ。グングングングングンを抜き、ジャンジャンビャンビャン究極のバトル。バババババカだね。ザンザンザンザン残酷なジャンジャンビャンビャン宿命を笑え。元気玉がみなぎる限り光放て永遠まで。存在覚醒限界再生、意識を超えて戦いは続く。ままままマジかよ。てんてんてんてんてんもちもじゃんじゃんビャンビャン火柱に溶ける。ガッガッガッガッガチだぜ。グングングングングンを抜き、じゃんじゃんビャンビャン究極のバトル。バババババカだね。ザンザンザンザン残酷なじゃんじゃんビャンビャン宿命を笑え。意味はないさ、戦うだけさ。やがて自我が無に。